Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie. Generalnie łączę się z wami teraz tylko dlatego, że sytuacja jest jeszcze nieklarowna odnośnie burz sobotnich i niedzielnych. Aczkolwiek dlaczego chciałbym się skupić w tym momencie na drugim z wymienionych dni, czyli na niedzieli, bowiem sobota ma przynieść raczej jakieś takie opadowe, klastrujące się burze na południu, południowym wschodzie, częściowo w centrum. Uwagę przykuwa jednak to, co widzi model E C M W F, Icon, jak i model Swiss, M R F. One widzą, kochani widzowie, prawdopodobnie układ burzowy z nad Czech albo Niemiec w kierunku Dolnego Śląska, Śląska, częściowo Opolskiego, dalej w kierunku województwa częściowo lubuskiego, wielkopolskiego, kujawsko-pomorskiego, częściowo łódzkiego, w kierunku Bydgoszcz, Gdańsk, Warmia, częściowo łódzkie, częściowo mazowieckie. Jeżeli tak się stanie, kochani widzowie, zostało jeszcze trochę czasu do analiz, więc nie będę jeszcze dywagował na sto procent, co wystąpi, co nie wystąpi, bo stuprocentowego tego, że burze wystąpią, nie ma. Ja stawiam na ten moment jakieś osiemdziesiąt, może dziewięćdziesiąt procent szans, że wystąpią silne burze. Aczkolwiek tak, jeśli chcecie wiedzieć coś odnośnie burz, kochani widzowie, ja to obserwuję już od kilku dni i od kilku dni Icon jest dosyć stabilny w swoich wyliczeniach. G F S się mota, E C M W F raz wywala to na południe, raz na nas. O U O M nawet nie wspominam, bo on widział na dzisiaj burzę i gówno było. A nie widział tych burz porannych, które były. Ja z pełną analizą na mój kanał, kochani widzowie, z terenu wstrzymuję się do jutra do rana, bo mi jutro rano wstępnie będzie widzieć to model Swiss H D oraz Icon D dwa. Icon D dwa powinien już to widzieć. Pozdrawiam, uważajcie na siebie, mamy upał drugiego stopnia do soboty, więc po prostu pijcie dużo wody, oszczędzajcie siły. Widzimy się jutro, pa pa!